Witam Was, kochani, bardzo serdecznie ponownie. Bardzo dziękuję Wam za wszystkie wiadomości, które mi przysłaliście yy, po wczorajszym filmiku. Dzięki Wam wiem, że to, co robię, ma sens, że to jest Wam potrzebne, że to Wam pomaga. Prosiliście mnie, żebym nagrywała więcej, żebym poruszała więcej tematów. Tak więc dzisiaj chciałabym Wam trochę opowiedzieć o medytacji. Dlaczego jest taka ważna, dlaczego warto ją praktykować. Czasami słyszę od moich znajomych, że mają jakieś problemy, a to w pracy, a to się stresują czymś tam, a coś w rodzinie nie gra, to jakieś problemy zdrowotne przeróżne, przeróżne. To depresje i słuchajcie, ja zawsze mam to jedną receptę, pomedytuj. Ale najczęściej słyszę, medytacja to jest coś złego, to w ogóle, wiecie, jest takie przekonanie, często słyszę od, od katolików właśnie, że to jest jakiś grzech, że lepiej się pomodlić. To jest bardzo wielka, ogromna różnica między modlitwą a medytacją i działaniem modlitwy i działaniem medytacji, ale o tym nie wiem, czy zdążę Wam w dzisiejszym filmiku powiedzieć. Chciałabym to y, na pewno rozwinąć w przyszłości. Medytacja to jest takie skupienie się umysłu <laughs> i ciała, ja bym to tak powiedziała, ale każdy może mieć inne, inne odczucia i każde jest dobre, bo każdy według siebie to opisuje tak, jak czuje i naszej podświadomości, może tak. <clears throat> I to, co słyszę najczęściej, takie opinie ludzi, którzy mówią, że nie, to nie jest dla nich i w ogóle to jest coś takiego, co oni nie chcą robić, to, to, to są opinie osób, które nigdy tego nie robiły. I ja też tak myślałam. Też tak myślałam, że to jest coś złego i nie. Dlatego, że najczęściej nie rozumiemy, boimy się czegoś, jak czegoś nie rozumiemy i dopóki tego nie poznamy. Medytacja jest po prostu czymś cudownym, bardzo ją Wam polecam. I najczęściej to, co słyszę, to medytacja, dwie godziny, pewnie trzeba siedzieć ze skrzyżowanymi nogami, patrzeć się w jeden punkt, w jakiś płomień świecy albo na ścianę. Ja nie mam na to czasu, nie chce mi się, ja mam do roboty inne rzeczy. I tego typu, te, tego typu opinie słyszę. Słuchajcie, medytacja może trwać dziesięć minut, pięć minut, dwie minuty, pół godziny, to już jest w ogóle super. Może trwać godzinę, tyle ile chcecie, ile potrzebujecie. Niektórzy medytują przy zmywaniu naczyń i to też jest okej. Jak już jest człowiek bardziej taki, wiecie, z medytacją zaprzyjaźniony, to może i prowadząc auto medytować. Ale z tym ostrożnie, <laughs> okej.
Najważniejsze jest, można, można medytować w różny sposób. Najważniejsze jest, żeby się wyciszyć, żeby mieć spokój dookoła, żeby nic nas nie rozpraszało. Można to robić w pozycji siedzącej, tylko pamiętamy, żeby nie krzyżować nóg ani rąk, żeby siedzieć sobie na boso z, z bosymi stopami na podłodze. Może być w skarpetkach, ale żeby, nie, żeby to nie były kapcie ani buty. <clears throat> Z wyprostowanymi plecami, tak, żeby myśmy mieli przepływ energetyczny przez wszystkie nasze siedem czakr. <laughs> Tak? Co to są czakry? O, jeszcze może to wyjaśnię, bo nie każdy, nie każdy wie. Mamy takich podstawowych siedem czakr. Pierwsza to jest czakra podstawy, ona się u podstawy kręgosłupa przy kości ogonowej mieści. Następna to jest czakra sakralna, inaczej zwana seksualną, tutaj na wysokości naszych narządów rodnych. <laughs> Trzecia to jest czakra splotu słonecznego. Czwarta to jest czakra serca, piąta czakra gardła, szósta jest to czakra trzeciego oka i siódma jest to czakra korony, która się znajduje tuż nad naszymi głowami. I po to jest ta pozycja wyprostowana, siedząca, tak jak mówiłam, żeby ten przepływ energetyczny był swobodny. Jeśli macie ochotę, nie czujecie się komfortowo, to ja na przykład tak uwielbiam. Kładę się na płaskiej poduszce, przykrywam się cieplutkim kocykiem i tak medytuję, to też jest dobre. Medytujemy poprzez skupienie się na własnym oddechu. Możemy to robić w różny sposób. Na przykład wziąć głęboki wdech, licząc na przykład do czterech. Mogą być to cztery sekundy albo cztery uderzenia serca, które czujemy. Wstrzymujemy oddech na cztery sekundy. Następnie wydychamy przez powietrze przez cztery sekundy przez otwartą buzię, tak jakbyśmy chcieli zdmuchnąć świeczkę. Następnie trzymamy kolejne cztery sekundy i powtarzamy trzy do czterech razy taki cykl oddechowy. Następnie oddychamy swobodnie w swoim tempie i przyglądamy się temu. Najczęściej nasz umysł skupiony jest na rozpamiętywaniu różnych rzeczy. Ciągle skupieni jesteśmy na pracy, na problemach, na tym, co mamy zrobić, na naszych obowiązkach, na różnych rzeczach, na naszych przeżyciach, odczuciach, obwinianiu siebie i co tylko. I nasz umysł ciągle nad tym pracuje. Ciągle i ciągle powtarza, wmawia i wraca i w ogóle obwinia i robi cuda z nami. Cuda. I dlatego tak ważna jest medytacja, bo dzięki medytacji skupiamy się na tym, co jest tu i teraz. Nie ma tego, co było i co nas w ogóle obciąża i obciąża naszą psychikę, Nie ma tego, co będzie, bo wszechświat to yy, wszystko zrobi dla nas to, co najlepsze i to, co my chcemy, więc zaufajmy temu, nie przejmujmy się, to jest sprawa wszechświata, nie nasza, <laughs> jak on to nam ułoży. Tak? My możemy sobie wizualizować, to to już yy, mówiłam wcześniej, a będzie okej, <laughs> tak? Ale poprzez medytację właśnie, przez takie bycie tu i teraz, skoncentrowaniu się właśnie na oddechu, na naszych odczuciach możemy pomyśleć, co czujemy w naszym ciele, czy odczuwamy jakąś um, temperaturę, czy czujemy ubranie na naszym ciele. Słuchajcie, jak zaczynacie medytować, jakby macie większą świadomość tego, co macie na sobie, bardziej czujecie ubrania, czujecie y, powiew wiatru, y, możecie odczuwać różne rzeczy, bardzo Was, y, Wam y, polecam to zrobić. Podzielcie się w komentarzach swoimi odczuciami, co czuliście takiego na swoim ciele. Możecie skupić się na tym, co słyszycie do, dookoła. Może to być stukanie yy, yy, jakieś w oddali, mogą być to prace remontowe, może to być yy, głos dzieci zza ściany sąsiadów, może to być szczekanie psa na podwórku, yy, może być to absolutna cisza, może to być muzyka, cokolwiek słyszycie, skupcie się tylko w danym momencie na tym, co odbierają wasze uszy. Yy, możecie robić sobie taką na przykład po minucie, co odczuwa moja skóra, moje ciało, co słyszę, skupić się na tym, co widzę, co widzę, rozglądam się i co dostrzegam takiego. Za oknem akurat y, ja mam piękny, zielony, iglasty las, kocham go bardzo, więc mogę się skupić na tym, czy może akurat jakiś ptak nie usiądzie na gałęzi, uwielbiam to obserwować, y, jak zachodzi słońce, y, albo czy może ktoś parkuje samochodem, y, albo co dostrzegam w moim mieszkaniu. Różne są rzeczy, różne mogę dostrzegać. Może cień jakoś pada, ciekawie. Może żarówka rozprasza kolor po ścianie i daje jakieś kolory. To też warto na to zwrócić uwagę. <clears throat> Co czuję? Czy może czuję jakiś zapach? Czy może odczuwam mm, jak, z jakimiś innymi zmysłami coś? Warto tak sobie poobserwować, skupić się właśnie na tym. I to jest medytacja, słuchajcie. Nie trzeba nic wielkiego robić, tylko odczuwać tu i teraz i skupić się na tym, co my w danym momencie odczuwamy. I to już jest super. Jeśli to zrobimy przez dwie minuty, ekstra. Jeśli przez pięć minut, super. Przez dziesięć, rewelacja. Pół godziny, no po prostu jesteście mistrzami. <laughs> E, gwarantuję Wam, że jak zaczniecie, będzie to dla Was tak cudowne doświadczenie, że będziecie chcieli tego więcej i więcej. I ja osobiście tak mam, że jeśli nie pomedytuję jakiegoś dnia, bo różne mam, różne mam swoje obowiązki i czasami muszę wyjechać, nie składa mi się tak akurat, żebym miała gdzieś dla siebie parę minut w ciszy, to ja, słuchajcie, cierpię strasznie. <laughs> Jest to dla mnie ciężki moment, jak, a jak wyjeżdżam gdzieś na weekend i przez weekend nie mogę tego zrobić, nie mogę pomedytować, jest mi z tym strasznie źle. Nie dlatego, że mam takie poczucie obowiązku, tylko że mam taką, takie pragnienie, poczucie potrzeby, żeby to zrobić, żeby się wyciszyć, bo my jesteśmy, kochani, przebodźcowani. My zewsząd mamy mnóstwo bodźców. To są um, różne reklamy, y, które nam się wyświetlają w telewizji. Ja osobiście nie mam i polecam y, nie mieć telewizji, y, ale pamiętam, jak miałam, strasznie mnie to denerwowało. Te reklamy, różne programy o niczym, które zaśmiecają nasz mózg. Słuchajcie, nasz umysł jest takim jednym wielkim śmietniskiem, że ojejku. Warto po prostu zrobić sobie wakacje, spróbujcie, jeśli jesteście uzależnieni od telewizji, a telewizja zawsze była w moim domu od urodzenia, więc to jakby było naturalne, że człowiek się rano budzi, od, włącza telewizor. Pokazałam gest pilotem, wtedy były przyciski, ja byłam pilotem w domu. <laughs> Włącz, wyłącz, przełącz kanał, daj głośniej, ciszej. Kochani, z, z, spróbujcie sobie zrobić taki telewizyjny detoks i nie oglądać telewizji przez tydzień. Zobaczycie, jakie zmiany w Was zajdą. Skupcie się na tym, co za oknem, co odczuwacie. Jedźcie na przejażdżkę, idźcie do lasu, miejcie kontakt z naturą. Zobaczycie różnicę. Jest naprawdę przeogromna. Dlaczego medytacja jest tak istotna? Właśnie przez to przebodźcowanie mamy różne stany. Są to stany lękowe, jakieś depresyjne i w ogóle jesteśmy smutni, nie potrafimy sobie radzić z problemami. Albo czasami nie wiemy, skąd coś wynika, bo mamy wszystko, powinniśmy być szczęśliwi, a jednak szczęśliwi nie jesteśmy. trzydzieści dni medytacji jest w stanie zdziałać cuda z naszą psychiką. E, dlatego polecam Wam przez trzydzieści dni, nawet jeśli to mają być dwie minuty, pięć minut, dziesięć, każdego dnia przez trzydzieści dni medytację. Skupcie się na tym, co jest tu i teraz i na niczym innym. E, dajcie mi znać, jeśli ktoś z Was Podejmie się tego wyzwania. Bardzo Was proszę, podzielcie się tym ze mną, bo ja jestem bardzo ciekawa, jak to na Was wpłynie. Słuchajcie, to jest dobre. To nie jest nic złego medytować, bo my często jesteśmy wychowywani w takich przekonaniach, że jak nie odmówimy Ojcze Nasz, to w ogóle coś innego to jest odrzucane, bo to jest złe, niedobre i Kościół to potępia. Wcale nie potępia. Medytacja jest cudowna, wspaniała i potrafi zdziałać naprawdę, wierzcie mi, cuda. Albo nie, nie wierzcie mi, wy mi tutaj w ogóle w nic nie wierzcie, wy sobie to po prostu wypróbujcie i dajcie mi znać, czy ja mówię prawdę, czy nie, czy, się czy jestem pomylona. <laughs> Tak? Co wpływa na jakość medytacji, bo też medytacja, przez nasze trzecie oko możemy zobaczyć coś więcej, wprowadzić się w nasz mózg w różne, w różne fale. <clears throat> I tak słuchajcie, mam tutaj taką fantastyczną książkę, to znowu książka, ja bardzo polecam. Intuicja, boski drogowskaz na co dzień. Fantastyczna książka i ja już ją przeczytałam, ale wiecie, tych, tych, tych pozycji jest tak wiele, że to później ta wiedza gdzieś ulatuje, trzeba wrócić z powrotem. Pokarm dla duszy, autorem jest doktor Doreen Virtue, doktor Robert Reeves. Taki fajne fragmenty znalazłam na temat tego, jak to, co jemy, wpływa na nasze trzecie oko. Ono jest naprawdę bardzo istotne, żeby o nie zadbać. I tak na przykład światło LEDowe albo światło z komórek, tabletów i tych wszystkich urządzeń, do których już jesteśmy na co dzień przyzwyczajeni, zwapnia naszą szyszynkę. A szyszynka jest właśnie odpowiedzialna za nasz kontakt z tym innym wymiarem. Słuchajcie, i to właśnie poprzez medytację możemy się wprowadzić w taki stan. Jeśli mamy tutaj jeszcze fajną, zdrową szyszynkę, to możemy w ogóle o, widzieć takie rzeczy, że coś niesamowitego. E, ale znalazłam taki fragment, który mówi o tym, że gluten spożywany przez nas działa e, jak klej. Znajduje się on w pszenicy, życie i jęczmieniu i jego śladowe ilości w owsie. Aczkolwiek te śladowe ilości jakoś tak nie, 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 nie bardzo działają, z tego co tutaj autorzy piszą. To, co chciałam Wam powiedzieć, przecież my bardzo dużo pszenicy spożywamy. Nasza kuchnia polska to kluski, makarony, yy, no, pizza teraz tak popularna. Przecież jak można żyć bez pizzy, prawda? Yy, I, i inne takie. Chleb przecież, który no, spożywamy yy, na co dzień. W Polsce w ogóle nie, nie wyobraża się yy, śniadania, kolacji bez chleba. No jak to tak można?
Gluten przybiera podobną do gumy konsystencję, która powoduje problemy w dostrzeganiu prawdy. Trudniej zobaczyć anioły i nawiązać z nimi więź na poziomie duchowym. Tym bardziej, że pszenica, każda pszenica na świecie jest modyfikowana genetycznie. Bez G M O praktycznie nie ma możliwości dostania takiej pszenicy. Więc sprawa beznadziejna, <laughs> nie lubię tego słowa, ale muszę powiedzieć. To tyle. Cukier, sacharoza też powoduje, że mamy zaburzone, mm, zaburzony nasz kontakt z Bogiem i aniołami. I nie mogą nam przez to przesyłać wiadomości. I to samo jest, gdy spożywamy nabiał. Wtedy też mamy um, utrudniony kontakt e, z drużyną światła, z aniołami i oni nie mogą przekazywać nam wiadomości. Ja ostatnio się zastanowiłam, co jest, medytuję, nic nie widzę od jakiegoś czasu. E, ale przez parę wieczorów miałam ochotę sobie coś przekąsić i kroiłam sobie tak cieniutko serek na plasterki. Fajnie się jadło, zagryzało ogóreczkiem, <laughs> nie konserwowym, kiszonym. I słuchajcie, taką miałam jakąś potrzebę, a później tak sobie czytam to, wracam do tego i jest. Akurat to było, to był fragment, na który, wiecie, ja otworzyłam książkę. A, to ja to miałam przeczytać. Tak a propos wczorajszego filmiku. To był znak. Nabiał, tak. Też powoduje, że nasza, funkcja naszego trzeciego oka jest właśnie zblokowana i, i, i nie możemy mieć tego połączenia. Niezdrowe tłuszcze i smażone potrawy. Jeśli zmienimy dietę, to zmieni się nasza y, psychika, nasze ciało fizyczne, y, słuchajcie, i też będziemy mieć lepszy kontakt ze światem duchowym, dlatego to polecam. Medytacja nie zawsze wiąże się z tym, że będziemy od razu coś tam widzieć i mieć jakieś wizje lub nie wiadomo co. Głównie jak się na początku skupicie na tym, żeby, żeby zmniejszyć nadmiar stresu i jeśli do tego chcecie swojej używać medytacji, super. Jeśli chcecie wiedzieć coś więcej, no to kiedy indziej coś więcej. Trochę Wam podpowiedziałam, ale nie chciałabym, żeby ten filmik był chaotyczny. Ja jestem kobietą, kobiety potrafią dużo rozmawiać, <laughs> więc nie chciałabym Wam tutaj troszkę zanudzać, bo być może dla, dla jednych już sama informacja o medytacji to jest dużo, a jeśli zgłębię coś więcej, zacznę tutaj mówić, to, to już będzie dla niektórych za dużo. Jeśli będziecie chcieli wiedzieć coś więcej, to oczywiście powiem więcej w innych filmikach, ale na dzisiaj to myślę, że to jeśli macie dostęp do tej książki, To bardzo, bardzo polecam. Intuicja. Tutaj e, również znajdziecie informacje na temat e, kryształów. Jest nawet modlitwa o oczyszczenie i zrównoważenie czakr. To bardzo ważna informacja tutaj. E, Jakie zioła pić, jakich używać. No jest tutaj o ziołowe herbaty i napary dla intuicji. Słuchajcie, nawet to. Są różne przepisy, zupa warzywna, zupę warzywną, wszystko dla naszego zdrowia psychicznego, fizycznego, duchowego. Bardzo polecam. Za dzisiaj Wam bardzo dziękuję i oczywiście piszcie do mnie. Będę wdzięczna za każde udostępnienie mojego filmiku na YouTubie. Jeśli zostawicie łapkę w górę i zasubskrybujecie kanał, jest szansa, że więcej osób zobaczy moje filmiki. Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze, najcudowniejsze, najpiękniejsze i do zobaczenia niebawem. Cześć!